Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich po świętach. Najlepsze życzenia przekazuję jeszcze w oktawie świątecznej wszystkim z Państwa. No i oczywiście przy stołach wigilijnych, jak dzieliliśmy się opłatkiem, to na pewno wszyscy życzyliśmy sobie zdrowia. I to zdrowie oczywiście jest dla nas i priorytetem, ale też jednocześnie szansą, szansą rozwojową. I temu właśnie chcemy dać wyraz dzisiaj z panem premierem Gowinem podczas tej naszej konferencji, gdzie przedstawimy kilka szczegółowych informacji dotyczących Instytutu Badawczego, który ma szansę być takim bardzo nowoczesną organizacją, dzięki której nasz poziom medycyny w obszarze biotechnologii dotyczących medycyny wejdzie na zupełnie nowe, zupełnie nieznane do tej pory obszary. I można też pokazać naszą reformę czy próby zmian, których podejmujemy się od strony takiej trochę nietypowej. Otóż w Polsce kupujemy 70% leków zagranicznych, a w Niemczech i we Francji ponad 90% leków, które są tam kupowane, sprzedawane w aptekach, to są leki francuskie lub niemieckie. Czyli oczywiście ten pierwszy okres transformacji polskiej doprowadził do takich zmian w naszym systemie w refundacji leków i służbie zdrowia, że jesteśmy w dużym stopniu uzależnieni od tych zagranicznych różnych ośrodków, ale chcemy tę zależność zmniejszać. Chcemy, żeby leki były coraz tańsze, żeby były coraz częściej polonizowane. Tutaj Polska ma szansę, bo jest silna w lekach generycznych zwłaszcza, czyli takich, na które już w skrócie rzecz ujmując wygasają lub wygasły patenty. I chcemy poprzez nasze działania w ramach przedsiębiorczego państwa dołączyć do przedsiębiorczej nauki właśnie w ramach tworzonego tutaj instytutu. Wiemy, znamy wszyscy historię naszej najwybitniejszej noblistki i naszej dumy narodowej Marii Curie Skłodowskiej, która po to, żeby swój geniusz mogła rozwijać, musiała wyjechać do Francji. My nie chcemy, żeby nasi znakomici naukowcy wyjeżdżali i ten instytut, ta instytucja, można powiedzieć, w dużym stopniu właśnie ma temu służyć, żeby do nas przyjeżdżali najlepsi naukowcy z całego świata, żebyśmy my ściągali talenty A już w szczególności, żeby nasi wybitni naukowcy, inżynierowie, informatycy, genetycy, biogenetycy, żeby mogli zostać w Polsce i razem z lekarzami rozwijać jak najbardziej nowoczesne technologie, technologie medyczne, które przełożą się właśnie na to zdrowie, od którego zacząłem, czyli na to, że nasza służba zdrowia będzie coraz bardziej nowoczesna, będzie też kołem zamachowym gospodarczym, ale przede wszystkim będzie służyć ludziom, że będziemy produkować nowoczesne leki, które jednak będą w najlepszy możliwy sposób leczyć naszych drogich obywateli, którym wszystkim życzymy oczywiście zdrowia, ale każdy oczywiście też zdaje sobie sprawę z tego, że od czasu do czasu pewnie z lekarzem czy w aptece trzeba się pojawić. Więc cieszę się bardzo, że możemy tutaj taką inwestycję ogłosić i że jest to milowy krok na drodze do budowy nowoczesnego polskiego przemysłu medycznego i poprawy działania polskiej służby zdrowia. Dziękuję.